O, znasz to uczucie? Godzina czternasta, siedzisz w biurze, usypiasz, nie masz na nic ochoty. Jest wiele czynników, które mogą się na to składać, ale jednym z nich, jednym z głównych jest światło. Brak światła dziennego, brak pracy przy świetle dziennym to zmora ludzi pracujących w biurach. Wiem, ponieważ sam długo się z tym zmagałem. Aktualnie to jest co prawda tylko i wyłącznie obszar pokazowy, jednak w swoim biurze również mam lampę Polight.me i widzę znaczącą poprawę swojego samopoczucia. Sam fakt, że lampa nie ma migotania, imituje pełną skalę światła słonecznego do tego stopnia, że rośliny mogą prowadzić w niej fotosyntezę i normalnie rosnąć. No i taka lampa, takie światło znacznie poprawia samopoczucie. Jeżeli chcesz się przekonać, jak taka lampa by wyglądała w Twoim biurze, jeżeli chcesz się przekonać, czy rzeczywiście miałaby wpływ na samopoczucie Twoje czy Twoich pracowników, odezwij się w komentarzu lub napisz wiadomość prywatną do nas na profilu. Chętnie przyjadę i Ci tą lampę zaprezentuję, żebyś mógł zobaczyć ją na żywo, bo na żywo naprawdę odczujesz różnicę. A oprócz tego możesz też zaobserwować ten profil i mam nadzieję do zobaczenia.